I akurat na ten temat już za chwilę się wypowie Paweł Ogonowski, Liczby kłamią, opowie The E-Commerce Optimization Guy, tak na niego mówią. Poproszę o brawa. Paweł Ogonowski.
Dzięki. Dziękuję Ci bardzo. Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj będę Wam chciał poopowiadać trochę o tym, dlaczego większość wniosków i wyników z testów A przez B to są kompletne bzdury. Jak codziennie sobie przeglądam internet, to prawie każdego dnia natrafiam na jakieś turbo nowe i fajne case study. Albo się okazuje, że komuś się udało 128% podnieść rejestrację do gier, albo Intuitowi udało się o 211% podnieść współczynnik konwersji dzięki używaniu jakiegoś proaktywnego czata, a to znowu razy 4 udało się podnieść współczynnik konwersji dzięki usunięciu tylko jednego pojedynczego zdjęcia, więc musiało być to okrutnie brzydkie zdjęcie, a nawet jeszcze komuś udało się podnieść razy 36 liczbę share'ów na social media. Po prostu mózg rozjebany. Gdybyśmy jako marketerzy dowozili przynajmniej raz w miesiącu takie wzrosty, to wszyscy bylibyśmy milionerami. Więc albo wszyscy jesteście milionerami i mi coś uciekło, albo tak rzeczywiście nie jest. I jak przeglądam sobie te wszystkie newsy, to trochę się czuję jak przy scrollowaniu swojego feeda na Facebooku, no bo albo tam się dowiaduję, że udała się pierwsza transplantacja mózgu, albo dowiaduję się o tym, że Hillary Clinton zadzwoniła do Beyoncé i ją zwyzywała, albo dowiaduję się o tym, że papież Franciszek polecał głosować na Donalda Trumpa. I najśmieszniejsze w tych wszystkich fake newsach jest to, że wśród tych wszystkich fake newsów niektóre najbardziej nieprawdopodobne historie okazują się prawdziwe. Tak jak na przykład ta, że pilot lecący do Düsseldorfu w Niemczech przez przypadek wylądował w Edynburgu w Szkocji. No i teraz pytanie, jak my możemy sobie oddzielić to ziarno od plew przy okazji testów A przez B, które albo my przeprowadzamy, albo o których czytamy gdzieś w internecie. Weźmy sobie na przykład to case study opublikowane przez Wishpond. Twierdzą, że udało im się podnieść współczynnik konwersji o całe 70% tylko dzięki jednej małej zmianie nagłówka. Uwaga, oto ta zmiana. Możecie robić zdjęcia. W oryginale mieli Simple Tools for Epic Marketing Campaigns, a po zmianie mieli Simple Marketing Software. Więc jak widać, diabeł tkwi w prostocie. I żeby nie pozostać gołosłownym, zamieścili też dane, które potwierdzają to, co zrobili. Rzeczywiście mamy wzrost ponad 70%, ale jak już sobie patrzymy na metryki, które to mają potwierdzać, to okazuje się, że na oryginale mamy 15 konwersji, a na wersji zmienionej raptem 24. I mamy tam trochę powyżej 3000 użytkowników na każdej z wersji. Na pierwszy rzut oka wygląda dość śmierdząco, ale powiecie, no dobra, no to sprawdźmy, czy te wyniki są istotne statystycznie, bo tak podobno trzeba zrobić. No i sprawdzamy sobie to, czy te wyniki rzeczywiście są istotne statystycznie. Wchodzimy na kalkulator, wypełniamy, ile tam mieliśmy użytkowników na wersji oryginalnej, ile mieliśmy konwersji, ile użytkowników na wersji zmienionej i ile konwersji. I okazuje się, że te wyniki są istotne statystycznie. Istotne statystycznie, czyli teoretycznie to, co widzimy, przekłada się na rzeczywistość. I można sobie zadać pytanie, jak to możliwe, jeżeli mieliśmy tylko 15 i 24 konwersje? Otóż tak naprawdę tego testu w ogóle nie powinniśmy analizować. Dlaczego go nie powinniśmy analizować? Bo tych danych po prostu było za mało. Ale nie powie nam tego ten kalkulator, który przed chwilą widzieliśmy, który mierzy istotność statystyczną. O nim powie nam inny kalkulator, którego powinniśmy wyliczenie przeprowadzić przed przeprowadzeniem całego testu. Czyli powinniśmy zweryfikować, ile tak naprawdę użytkowników potrzebujemy na każdej z wersji do tego, żeby dowieść jakiś konkretny wzrost. Tutaj są dane z tego landing page'a i jak widzimy, powinniśmy mieć praktycznie 2 razy więcej użytkowników na każdej z tych wersji, żeby móc w ogóle ten wynik przeanalizować i sprawdzić, czy jest on istotny statystycznie. W tym przypadku mieliśmy praktycznie połowę mniej użytkowników niż tego potrzebujemy. Więc pierwsza rzecz, o której powinniście zapamiętać, to to, żeby przed przeprowadzeniem testów policzyć tak naprawdę, jaką próbkę potrzebujecie do tego, żeby dowieść jakąś hipotezę. Bez tego w ogóle nie możecie zacząć analizować. Na moment wyobraźmy sobie teraz, że jednak było wystarczająco dużo użytkowników na każdej z tych wersji. Wystarczy tylko te dane pomnożyć razy 2, no i już wtedy mamy wystarczająco dużo i konwersji, i użytkowników, żeby przeprowadzić i zweryfikować, czy ten wynik jest istotny statystycznie. No i teraz się pojawia pytanie, czy te dane mogą kłamać i mówić nam nieprawdę? Ano okazuje się, że mogą, bo tak naprawdę wynik testu to jest trochę taki wynik wróżenia szamana, bo mamy tylko pewne prawdopodobieństwo, że to, co widzimy, jest prawdą, a nie jest dziełem przypadku. W tym przykładzie wiemy, że istnieje 90% prawdopodobieństwo, że to, co widzimy, rzeczywiście jest efektem tych zmian, które dokonaliśmy. Czyli istnieje 10% prawdopodobieństwo na to, że tej różnicy nie ma i jest to dziełem przypadku. I na tym polega właśnie istotność statystyczna. To znaczy, że test na jakimś poziomie się myli i ta wiedza jest wiadoma. Teraz, żeby trochę o tej istotności statystycznej troszeczkę więcej opowiedzieć, no to musicie poznać rolnika Janusza. Rolnik Janusz od zawsze chciał mieć dużo sałaty, no więc zaczął tą sałatę uprawiać. No i dzięki temu widać chłopiec dziarski, mądry, bo już sobie zarobił na fajny ciągnik, nie jest to jakaś Ursus 60 z urwanym jednym kołem. No ale ostatnimi czasy zaczynają się z niego śmiać znajomi, bo mówią, że słuchaj, Janusz, teraz to ty tak naprawdę na pomidorach zarobisz dużo, dużo więcej. I na pomidorach zarobisz 30% więcej niż na tej sałacie. No więc Janusz chciałby zweryfikować, czy rzeczywiście tak się stanie, a nie chciałby ryzykować swojego biznesu. Gdyby wiedział trochę statystyki i jej znał, no to pewnie by przeprowadził testa przez B, ale jako że statystyki nie zna, no to polega na jedynej właściwej wiroczni, którą mają na wsi, która przewiduje, czy będzie susza, koklusz czy gradobicie, czyli na wiejskim szamanie. No i idzie do takiego szamana i się tego szamana pyta: słuchaj szaman, uda mi się o 30% więcej zarobić na tych pomidorach niż na sałacie? No i szaman mówi: tak, uda mi się tobie się zarobić więcej na pomidorach niż na sałacie. No i teraz postawmy się w sytuacji tego rolnika Janusza. I pytanie do was, czy wy byście się uwierzyli temu szamanowi, jeżeli on by się mylił w 50% przypadków? Niech rękę podniesie ten, który by mu uwierzył. Jest ktoś? Grasz w totolotka? <laughs> Czasami. Czy uwierzylibyście szamanowi, jeśli się mylił w 40% przypadków? Ręka do góry? Nie za dużo? Jeżeli by się mylił w 30% przypadków, czyli 70% miał rację, jak wy podejmujecie decyzje biznesowe? Macie 100% pewność zawsze? A przy 20% jego błędów? Już jest coraz więcej rąk. Przy 90% pewności, czyli jeżeli by tylko 10% się mylił, przepowiadając gradobicie, koklusz i tym podobne rzeczy, ręka do góry, przy 10%, a przy 5% już praktycznie wszyscy. Poziom pomyłek to jest właśnie poziom istotności statystycznej. No i w tym przypadku mamy informację taką, że istnieje 10% prawdopodobieństwo, że ten wynik jest po prostu dziełem przypadku. No i w statystyce przyjmuje się, że ten poziom istotności statystycznej powinien być między 5 a 20%. Można mieć niższe, ale to raczej się przyjmuje już w badaniach klinicznych, nie wiem, jakbyście testowali lek, a jako że my testujemy jedynie biznes, no to ta pewność może być dużo, dużo niższa. No i teraz, jeżeli macie wynik istotny statystycznie przy poziomie założonym istotności statystycznej, tak jak na przykład tutaj, no to pytanie do Was jest takie. Czy ten wynik testu mówi nam o tym, że wersja B jest lepsza od wersji A o 70%, czy ten wynik testu nam mówi o tym, że po prostu wersja B jest lepsza od wersji A? Kto głosuje za pierwszym? Ręka do góry? Nikt? Naprawdę? No to wszyscy macie rację, bo okazuje się, że wynik testu mówi nam tylko o tym, że wersja alternatywna jest lepsza od wersji oryginalnej. Nie wiemy natomiast o ile. I to jest bardzo istotna rzecz, o którą powinniście zapamiętać, że istotny statystycznie wynik mówi nam jedynie o tym, że wersja jest lepsza od drugiej. Nie mówi nam jednak dokładnie o ile, no bo mamy właśnie do czynienia z tymi dinozaurami.
Wynik testu mówi nam o różnicy pomiędzy średnimi i to tutaj mamy to 70%. Nie wiemy jednak, gdzie tak naprawdę ułożą się w długim okresie te współczynniki. Czy one się rozłożą być może tutaj i ten wzrost będzie troszeczkę mniejszy, czy one może ułożą się w tych miejscach i ten wzrost współczynnika konwersji będzie dużo, dużo większy. I co możecie zrobić, żeby ten wynik był troszeczkę dokładniejszy? Ano możecie testować dłużej. Tak jak Janina powiedziała, te dinozaury, im więcej macie danych, tym one są bardziej pionowe, czyli rozrzut tych danych będzie coraz, coraz mniejszy. Gdybyście sobie popatrzyli na wyniki testów, to za każdym razem te wykresy wyglądają w bardzo podobny sposób. Na początku macie bardzo dużą zmienność, później wyniki się wygładzają i pozostają na bardzo zbliżonych poziomach w coraz dłuższym okresie czasu. Jeżeli tak się dzieje, to zaczynacie mieć coraz większą pewność na temat tego, jaka jest różnica rzeczywista pomiędzy wersjami obu przetestowanych przez was wersji. Możemy więc powiedzieć, że mamy takie trzy elementy w życiu każdego eksperymentu i każdego testu, który przeprowadzacie. Ten pierwszy etap, kiedy jest bardzo duża zmienność współczynnika konwersji i tutaj nie mamy wystarczająco dużej próby i gdybyście te dane przeanalizowali, to wyszłaby wam istotność statystyczna i byście popełnili oczywisty błąd, więc nie testujcie, zanim tej minimalnej próby nie osiągniecie. Po drugie, następnie jak trochę te wyniki podtrzymacie i będziecie mieli minimalną wartość próby, to jeżeli wtedy zatrzymacie test, to będziecie wiedzieli, która wersja jest rzeczywiście lepsza, a która gorsza. Ale dopiero jak przetrzymacie trochę te wyniki dłużej, to będziecie dokładnie wiedzieli, jaka ta różnica rzeczywiście, ile ona wynosi, albo będziecie mieli dużo większe prawdopodobieństwo. Pewnie każdy z Was kojarzy markę 4F i to są nasze wyniki w testach albo naszej dwuletniej praktycznie współpracy. Udało tam się podnieść współczynnik konwersji o 38%. Na desktopie to było ponad 50%, na mobilu powyżej 100%. No i teraz, żeby dowieść te wyniki i dowieść to 38%, to nie przeprowadziliśmy jednego złotego strzału, nie przeprowadziliśmy jednego świetnego testu. Tak naprawdę musieliśmy przetestować 86 różnych wersji serwisu do tego, żeby one kumulacyjnie przywiozły nam ten wynik. Bo nie każda wersja serwisu była lepsza i trzeba było naprawdę dużo pracy, żeby dołożyć mały wzrost na karcie produktu, na stronie wyników wyszukiwania, na checkoutie, na koszyku i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli chcecie odnieść sukces w testach A przez B, które przeprowadzacie i będziecie analizować, to po pierwsze obliczcie liczebność próby przed rozpoczęciem tego testu, czyli ile dokładnie potrzebujecie użytkowników na każdej z wersji, którą będziecie testowali. Po drugie, sprawdźcie istotność statystyczną, gdy już tą liczebność próby otrzymacie i ją osiągniecie w trakcie trwania testu. No i po trzecie, poczekajcie, aż te wyniki się ustabilizują. Wtedy będziecie mieli dużo większą pewność co do tego, jaki wzrost rzeczywiście udało Wam się osiągnąć. I niestety nie będzie tak, że przeprowadzicie jeden test i będziecie mieli 100%, 200%, 400% wzrostu, a nie daj Boże 3600%. Bo tak jak kiedyś powiedział świętej pamięci Steve Jobs, no to te wszystkie sukcesy, które zdarzają się z dnia na dzień, wymagają dużo, dużo więcej czasu do tego, żeby się i pracy, żeby się naprawdę zadarzyć. Więc nie musicie też rozpaczać, jeżeli wam test nie wyjdzie, bo to wam się będzie mega często zdarzało. Tak naprawdę więcej niż 50% testów, które będziecie przeprowadzali, będzie kończyło się takimi wynikami, bo tak naprawdę wersja oryginalna będzie tak samo dobra jak wersja zmieniona, którą testujecie. Bo tak naprawdę, żeby było też śmieszniej, jeżeli w trakcie testu wyszło wam, że wersja alternatywna jest gorsza niż wersja zmieniona, to tak naprawdę nie znaczy to, że nie jest lepsza. Ale o tym to już nie dzisiaj, bo powoli czas nam dobiega końca. Dzięki bardzo za dzisiejszy czas i mam nadzieję, że zapamiętacie te trzy proste lekcje, jak dostarczać sobie lepsze wyniki z testów A przez B.
Dziękuję i to była super prezentacja. Twój pierwszy raz tutaj na konferencji.
Tak, zgadza się.
Jak to jest?
Fajnie.
Fajnie jest.
<laughs>
Zobacz, zaraz może być jeszcze fajniej, bo już dociera Łukasz.
Będzie strzelanie koszulką?
A chcesz?
Nie wiem. A będzie działało?
Może ty będziesz tym pierwszym, któremu to wszystko wystrzeli tak jak trzeba.
Zaraz zobaczymy.
No, nie obiecuję. Aha, ja się zajmę tym.
Dobra.
To ty w takim razie spróbuj.
Dobra.
Widzę, że